Dobry wieczór. Mamy dzisiaj dwudziestego siódmego marca, jest środa. Przychodzę dzisiaj z piwem miejscowym, w sumie rozgrzewającym, jeszcze przynoszącym nam na myśl zimę, w sumie okres zimny, jeszcze nie wiosnę. No ale jako że jest marzec, wczoraj było gradobicie, wcześniej padał deszcz, dzisiaj było całkiem nieźle, ale jakoś specjalnie pięknie też nie było. No a będzie to takie piwo. Raciborski Porter, właściwie raciborskie Porter. To jest porter dosyć mocny, ponieważ ma dziewięć przecinek dwa procent alkoholu. Yy, warzony jest w browarze zamkowym na ulicy Zamkowej dwa. dwa. Yy, Raciborski Browar Zamkowy od ponad czterystu pięćdziesięciu lat słynie z warzenia znakomitego piwa. Jest to zasługa naszej załogi oraz Was, wiernych konsumentów naszych produktów. Skosztujcie piwa wyjątkowego, ciemnego, mocnego, długo leżakowanego w chłodnych piwnicach ulokowanych w skarpie zamkowego wzgórza. Nagrodzony w konkursie Good Beer manda-, medalem złotym w dwa tysiące siedemnastym i brązowym w dwa tysiące szesnastym. Nie wiem, dlaczego tu jest medalem złotym, a nie złotym medalem. Po drugie, dlaczego jest niechronologicznie. Dobra, złoty, brązowy, ok, ale dlaczego siedemnaście szesnaście, nie wiem. Skład: woda, słody jęczmienne, jasne i ciemne, chmiel goryczkowy i aromatyczny. Alkohol dziewięć przecinek dwa. Spożyć do dwunastego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego. Jeszcze raz etykieta, bardzo fajna. Taka złoto-czarna, e, podobna nieco do etykiety e, porteru książęcego. E, tutaj, proszę, kontra. Kapsel standardowy, jak w innych raciborskich. Korona tysiąc pięćset sześćdziesiąt siedem, właściwie Anno Domini tysiąc pięćset sześćdziesiąt siedem, browar zamkowy Racibórz. Szkło, jakiego użyję do tego testu, to jest z Lindemansa e, T Q. No i otwieramy i zobaczymy. Piwo jest w temperaturze około dwunastu stopni Celsjusza. O. A i zobaczcie jeszcze, że to jest butelka e, z tym charakterystycznym tutaj wyobleniem przed e, brzuścem. Na szyjce jest takie wyoblenie. Tak jak w bączkach. Taki długo odleżakowany porter. Ciemne słody, palone. Trochę ciemna czekolada. Nieco kawy. Trochę taki słony karmel.
<clears throat> Przypieczona skórka od chleba. Uuu, barwa widzę bardzo ładna już przy nalewaniu. Barwa, to piwo jest... <clears throat> Ono jest... Już wam mówię, jaki to jest kolor. Kolor yy, ciemno... Yy, yy, ciemnobrunatny, taki jak zakrzepła krew, yy, trochę ciemniejszy od Coca-Coli. Yy, ciemne, yy, nieprzejrzyste, piana jak widać, yy, średnie pęcherzyki, ale całkiem ładnie się yy, uformowała, ładnie się tutaj trzyma. Widzę, że jest to porter w sumie yy, nawet jak na długo leżakowany, nieułożony, ponieważ bąbelków yy, gazu jest dużo. Mocno alkoholowy jest. Mocno palony, taki wręcz spalony. Myślałem, że będzie lekko wędzony, ale nie. Drzewne nuty takie hmm, w kierunku bardziej dębiny, jak dębowa beczka. No to wasze zdrowie. Nie wiem, z jakiego e, plato jest robiony. To dziewięć dwa podejrzewam są robione z, tak jak porter e, z żywca, który ma bodajże dziewięć i pół. E, jest robiony pewnie z dwudziestu dwóch albo z dwudziestu czterech ibu, yy, Boże ibu, yy, plato. Yy, jest dosyć... Yy, on jest, yy, jak na porter jest trochę za słodki. Znaczy, nie ma tutaj, yy, jest porterem jeszcze młodym, yy, ponieważ raz, że jest wysoko wysycony. Dwa, nie ma jeszcze yy, posmaku suszonych śliwek, yy, suszonych owoców.
W posmaku na razie dominuje kawa, mm, ale taka bardziej, mm, taka bym powiedział, mm, świeżo mełta, ale nie taka, yy, kurczę, nie kwaśna taka. Właśnie to jest ciekawe, że ten porter jest, yy, jak na porter jest dosyć słodki. Yy, brak mu tej takiej, yy, jak w suszonych śliwkach, takiej yy, kwaśności, takiej yy, kwasowości. Może nie kwaśności, tylko takiej cierpkości. Tutaj natomiast jest, jest dosyć słodki, nie jest zamulający, ale jest wysokie wysycenie, które mm, z tą wysoką słodyczą trochę nie za bardzo współgra. Jest y, trochę nieułożony. Alkohol jest... Y, znaczy pijalność jest niezła w sumie. Alkohol jest y, dosyć dobrze ukryty. Ale y, tak naprawdę nie wiem. Jeżeli jest y, ważny do dwunastego czerwca, czyli ma dzisiaj licząc to jest mm, dwa i pół miesiąca jeszcze. Y, I w tym momencie on jest cały czas dosyć słodki, mało wytrawny. Y, raczej dominuje w nim y, nuta kawy, kakao, a nie śliwka y, czy suszone owoce. Dosyć wysokie mm, wysycenie cały czas, nieułożenie. E, Co ciekawe, właśnie to dobrze przykryty, zamaskowany alkohol. Więc nie wiem. Jeżeli ktoś miał doświadczenia z leżakowaniem porteru raciborskiego, niech napisze w komentarzu, bo sam jestem ciekaw, jaki on ma potencjał starzenia się. Prawdę powiedziawszy, jest to całkiem niezły porter w porównaniu na przykład, jeżeli chodzi o półkę cenową, podob-, znaczy półka cenowa, ja go kupiłem w sklepie specjalistycznym za złotych polskich siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeżeli chodzi o poziom wysycenia, poziom y, goryczy, tutaj gorycz jest taka, bym powiedział, Gorycz na poziomie mm, przypalonej skórki od chleba, jakiegoś yy, kartofla pieczonego w popiele. Więc yy, no cóż tu mogę dodać. Yy, cena jest w sumie, myślę, trochę wygórowana, za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Yy, można dostać naprawdę trochę lepszy poziom porteru. Przez to, że jest trochę za słodki. Może nawet nie za słodki, ale on jest nieułożony jeszcze. Jest yy, zbyt yy, mocno wysycony, jest yy, jeszcze ma mało porterowych yy, nut. W sumie yy, też szkoda, że nie ma z jakiego plato jest robiony. Ponieważ jak na porter on jest dosyć dosyć pełny. Mm, więc jest tak jeden poziom wyżej, powyżej yy, porteru z yy, browarów książęcych. Yy, a myślę, że na porównywalnym poziomie co browary łódzkie. Yy, przy czym właśnie z browarami łódzkimi jest ten problem, że to jest, yy, jest chyba tylko w puszkach i tylko w Aldi yy, jest sprzedawany. Natomiast z porterem raciborskim spotykam się pierwszy raz. Yy, a samym raciborskim jest o tyle problem, że poza yy, właściwie terenami Górnego Śląska yy, i sklepami specjalistycznymi jest dosyć ciężko o to piwo. Tak więc nie wiem w sumie, co wam mogę tutaj więcej powiedzieć. No, browar, znaczy przepraszam, browar Porter Bałtycki jest skarbem polskiego piwowarstwa i to nie ulega żadnej, żadnej wątpliwości. No już mi bańki wychodzą nosem, bo już wysycenie za duże. A dopiero było wypite ledwie połowa tej butelki. Więc myślę, że gdyby trochę podkręcić, yy, znaczy podać więcej informacji, yy, dać trochę może śliwki suszonej albo, yy, albo suszonych owoców yy, i sprzedawać w butelce trzysta trzydzieści, byłoby to znacznie bardziej yy, sensowne rozwiązanie. Bo to, co mamy obecnie, to jest raz, że mówię, za duże wysycenie, dwa, trochę za słodkie, trzy, yy, za dużo kawy i kakao, za mało porterowych nut. No cztery to jest jednak trochę, trochę zamula ten porter. porter. No ale żeby nie marudzić, nie narzekać, nie robić tutaj wiochy. Jeszcze raz. Wasze zdrowie. I wszystkich z Raciborza serdecznie pozdrawiam.
Do usłyszenia.